Co zabrać na wyjazd jako opiekunka? Niby proste pytanie, a jednak zawsze coś zostaje na szafce nocnej, prawda? Zaczynamy od podstaw. Dowód, paszport, karta E K U S. Wszystko, co może się przydać w razie niespodzianki. Do tego kopia umowy i numery kontaktowe. Druga rzecz – leki. Te, które bierzesz codziennie, weź na zapas. Do tego coś na ból głowy, przeziębienie, parę plastrów i witamina C. Ubrania. Nie bierz połowy szafy, tylko to, co sprawdzone. Wygodne buty, jedne do pracy, drugie do ludzi. Ciepła bluza, piżama, kapcie i coś lekkiego. Dalej drobiazgi. Ładowarka, powerbank, przejściówka. Notes, długopis, słuchawki. I torba na zakupy. No i coś swojego. Kubek z domu, zdjęcie, mały krem, książka. Brzmi banalnie, ale to właśnie te rzeczy trzymają człowieka w pionie, zwłaszcza w pierwszych dniach. I to tyle. To nie tylko walizka, to twój mały zestaw przetrwania.